Mestia, stolica regionu Svaneti, charakteryzuje się właśnie takimi wieżami. Budowane były między IX a XIII wiekiem i stoją nadal. To jest wieża, którą będziemy zwiedzać później. Stara, albo i nawet bardzo stara cerkiew w Mestii. Jest piękna. A to nasza Mestia, troszeczkę z góry robiona, jeszcze ją będziemy dalej pokazywać. A tam takie dwie wieże z lewej strony, jak widzicie, to ta dalsza troszeczkę to jest nasza wieża. Przed nami inny fragment Mestii. Nad całym miastem dominują właśnie te wielkie, stare, pochodzące od IX do XIII wieku wieże. Wysokość każdej to około 26, 28 metrów chyba. Wychodzimy z naszej Mestii. Jakby ktoś miał wątpliwości, to tymi makaronami na górze też jest napisane Mestia. I Mestia z góry, troszeczkę wyżej już podeszliśmy. W kanionie płynie sobie rzeka, będzie tam towarzyszyła przez ładny kawałek trasy. Takie kanion rzeki Indżuri. Takie dwa rogi, wyłania się Uszba. Przed nami klify, do których doszliśmy poprzednim razem, na poprzedniej naszej eskapadzie. Daleko widać ośnieżone stoki. Przed nami Mestia. Już doszliśmy dość wysoko. A tutaj już się wynurzyła Uszba. Tu klify. Uszba. Jesteśmy tak wysoko. Pod nami Mestia. Nad nami Uszba. Ten biało-czarny budynek to lotnisko w Mestii, pas startowy. Poniżej dolina rzeki. No a tutaj Mestia. No już prawie weszliśmy na Uszbę. Już przeszliśmy 7 km. Do ośrodka narciarskiego mamy 8, czyli jeszcze został kilometr. Dojdziemy, ale czy zejdziemy z powrotem, to nie wiem. Nie wierzę własnym oczom, weszliśmy na sam szczyt. Nie wiemy, ile to ma metrów, ale gdzieś koło 2,5 tysiąca będzie spokojnie.
Z 1400 metrów, bo na takiej wysokości jest położona Mestia. Jeszcze gdzieś się musimy kawałeczek wbić. Tu jest jakiś teren biwakowy. Ale sam wyciąg narciarski chyba jeszcze troszkę do góry idzie. Ale mam nadzieję, że już blisko. I dotarliśmy. Jesteśmy na Hatsvali. Jest wrzesień, 16 albo 17. Dzisiaj kolejka chodzi. Także zobaczymy, jak będzie chodziła. Będziemy się starali wjechać na górę, jeżeli dalej będzie chodzić. Jesteśmy na samym szczycie Hatsvali. Tu kolejka, widoki piękne na góry. Przed nami ta ukryta trochę w chmurach w tej chwili Uszba. Uszba, o ile dobrze pamiętam, ma około 4700 metrów. Także tutaj to, co nas otacza z tej strony, to już mogą być pięciotysięczniki. Tam dalej widać w głębi jęzory lodowców. No teraz już parę ujęć z kolejki zjeżdżamy w dół. Uszba pod chmurą. Pod nami Mestia.
Tam w oddali widać lotnisko, pas startowy, rzeka, raczej jej koryto, bo jest prawie wyschnięta. No i Mestia. Warto tu przyjechać niekoniecznie na narty, ale właśnie jesienią czy latem kolejka chodzi cały rok. Wjazd kosztuje 3 lari na osobę, to jest około 6 zł. Tę i z powrotem. Warto wjechać na samą górę i popatrzeć, jak to wszystko wygląda. Wygląda przepięknie. Oczywiście w tym miejscu czuję się, że to jest Wielki Kaukaz. Widać tam potęgę gór niesamowitą. Hello! Trochę nam to przypomina Alpy.